Cześć, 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 witajcie. Dzisiaj gramy w Labubu ucieczka z więzienia w Robloxie. Patrzcie tutaj, ktoś tą grę grał aż 17 godzin 43 minuty. Zobaczymy, czy nam się uda szybciej to przejść. Stroju Labubu niestety nie mogliśmy wziąć, bo było płatne. Dobra, musimy teraz te drzwi zepsuć. Raz, dwa, trzy, cztery. Udało się, dobra, musimy się spiąć na górę. Ale popatrzcie tutaj. To są te labubu. Jeśli macie jakieś labubu, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jakie to macie. O nie, ile tu lawy? Nie! Na szczęście nie spadłem. Dobra. Dobra, musimy zeskoczyć. Aaaa! Udało się. Nie. Labubu nas goni. Nie. Ratunku. Pomocy. Nie. Nie. Nie! Zostaw nas! Zostaw! Na szczęście jestem szybki. Ale nie wiem, czy mnie nie dogoni czasem. Uff, na szczęście zeskoczył. Chyba idzie znaleźć inną drogę, żeby mnie złapać. Muszę być szybszy. Co to za koty tutaj? Co to jest? Dobra, nieważne. Skaczemy w dół. Gdzie my jesteśmy? W jakiejś toalecie. Oby tutaj było jakieś przejście. O, tutaj jest. Dobra, bierzemy łopatę i kopiemy w dół. Może gdzieś się wydostaniemy. Dobra, już prawie. Do kopalni się jakiejś dokopaliśmy. Byle z tej lawy nie spaść. Skąd tyle tutaj lawy? Ostatni skok. Udało się. Dobra, teraz musimy ten most. Tutaj chyba jest pułapka. Byle nie spaść. Jest. Udało się. Teraz musimy pójść tam na prosto. Byle tam nie było jakiejś pułapki. Jaka duża kula! Nie! Jak to nas dogoni, to nas zmiażdży i będziemy plackami ziemniaczanymi. Uff. Na szczęście znaleźliśmy kryjówkę. Musimy teraz szybko do drugiej kryjówki dojść. Byle nas kula nie dogoniła. Jest. Na szczęście kula nie jest taka szybka. Ostatnie, żeby nas tylko ta kula nie złapała. Udało się. Dobra, spinamy się na górę. Dodaliśmy do jakiejś komnaty. Nie! Znowu te labubu! Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw mnie! Nie! Nie łap mnie! Zostaw! Nie! Złapało nas! Musimy się wydostać.
Dobra, zostawił mnie. Byle teraz mnie nie złapał. Dobra. Przeciągłem za wajchę. Nie. Labubu. Ała. Ała, zostaw mnie. O. Dobra, uciekłem mu. Teraz już tylko do wyjścia. Zostaw nas. Wszystkich. Skaczę. A czemu te schody są dziurawe? Kto to projektował? To nie jest chyba w modzie. Ja się chyba nie znam jednak. Okej. Dobra, wcisnę ten guzik. Ciekawe, co się stanie. O matko bosko! Co to było? To była jakaś pułapka. Ja nie mogę. Ale mnie nabrali. Już więcej nie wcisnę żadnego tu przycisku. Ale pułapki, dobra. Idę do automatu, ale mi się pić chce. Się coś dobrego napijemy. Co taki szybki jestem? To chyba był Red Bull. Ale teraz szybki jestem. Czuję się jak Flash. Nawet tralalero, tralala taki szybki nie jest. A tu popatrzcie, tutaj też Labubu. Ten brązowy mnie goni. Muszę ucieknąć z tego więzienia. Przecież jestem niewinny. Gdzie my się spinamy? Okej. Dobra, tu są strzałki. Musimy się tu wydostać gdzieś. O nie. Dobra, tu chyba nie przejdziemy. Dobra, idziemy w górę. Dobra, gdzie my idziemy? Ale duży wiatrak. Byle nie spadliśmy na dół. Na szczęście żaden wiatrak nam nie jest straszny. Okej, gdzie my teraz jesteśmy? Jak tu, ile tu rur? Nie! Ale śliskie te ruły. Byle nie spaść już. Dobra, jesteśmy już blisko, już prawie wszystkie ruły przeskoczyliśmy. Ostatnia! Udało się. Musimy teraz zamknąć wszystkie zawory. Jak najszybciej, bo to jest fest gorące powietrze. Nas sparzyłoby i by nas Labubu złapał. Dobra, ostatni został tam po drugiej stronie. Musimy jak najszybciej do niego dojść. Dobra, już jesteśmy. Kręcimy szybko. Okej, teraz do wyjścia. Już jesteśmy bliżej niż dalej wyjścia. Dobra, wszystko się wyłączyło na szczęście.
Dobra. Teraz już tylko do wyjścia. Skaczę. I wychodzimy. Gdzie my teraz znowu idziemy? No nie, znowu ogromny wiatrak. Byle tu nie spaść do lawy. Dobra, biegniemy jak Ronaldo. Jaki ja jestem szybki. Dobra, teraz po drabince na górę. Znowu wiatrak, jaki duży. Musimy do tej dziury tu spaść. Czy się uda? Udało się. Znowu w dół, skaczemy. O, o. Tu jest Labubu. Nie, musimy z nim zawalczyć. Ale nie ma broni, musimy znaleźć broń. Tam jest! Tam jest broń. A on już tak blisko jest. Byle ją szybko złapać i trzeba go zaszczelić. A kysz, Labubu, zostaw nas. Ja muszę się stąd wydostać. Nie możesz mnie tutaj trzymać w więzieniu. Nic złego nie zrobiłem. A masz! A masz! Nie, nie złap mnie! A masz! I jeszcze raz. Ha! Teraz już mnie nie złapie. Dobra, wychodzimy stąd. A tu są kamery. O, o. Żeby więcej tej labubu nie przyszło. Musimy zjechać do zjeżdżalni. Dobra, zjeżdżamy. Jaka szybka! Ło, ło, o matko. O, nareszcie. Znowu po drabince musimy na górę wejść. Dobra, wyjście. Wychodzimy. Ile tu wiatraków? Ale ten szybki. Nie! Tu mają lasery. Byle się nie złapaliśmy o ten laser, bo jest fest gorący. O nie. Uff, ostatni. Jest. O nie. Nie. Uff, jesteśmy. Gdzie teraz? Tu. Musimy pójść na górę chyba. Tak. Popatrzcie. Tutaj musimy wziąć te metalowe deski i sobie sami ułożyć drogę. No dobra, układamy. Jeszcze dwie. Patrzcie, co ona robi tam. Czy ty też to widzicie? Co ona robi?
Ona chyba oszukuje. Chyba ma cheaty. Ciekawe. Dobra, ostatnia deska. Byle nie spaść do lawy. Jest, udało się. Jesteśmy już na wyjściu. O nie! Zły Labubu. Taki robotyczny. Dobra, strzelamy mu w ręce. Prosto w pistolet jego. Musimy mu zepsuć broń. Nie, on strzela do nas. Zostaw mnie. A masz. A masz. Patrzcie, już prawie po nim. A masz. Nie, ała! Jak to boli! Zostaw mnie! Zostaw! Nie mam już chyba nabojów. Strzelam! Udało się! Patrzcie! Cały strój mu się zepsuł i poszedł za światy. Dobra, teraz siadamy do auta i uciekamy. Już nas żaden labubu nie złapie. Dobra, odjeżdżamy, włączam silnik. Jedziemy! Jak szybko! Dobra, wysiadamy. Tutaj gdzieś musi być helikopter. Szybko, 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 bo jeszcze nas złapie jakiś inny labubu. I nas w więzieniu będzie przytrzymywać całe nasze życie. A tak nie można. Dobra, po drabince na górę. I to jeszcze nie koniec. Ja, spadłem. Czemu nie mogła być prosta droga? Kto to projektował? A może to jest po to, że nas labubu nie złapał? Nieważne. Teraz już nie możemy spaść. I po rurkach. I chyba ostatnia drabinka i jesteśmy. Jest! Został tylko helikopter. Dobra, odlatujemy. Jest, udało się. Na razie, Labubu. Wygrałem z tobą. Jest. Jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I napiszcie w komentarzu, w jaką kolejną grę mam zagrać. Do zobaczenia. Cześć!